Powinna być bardzo szybko skończona. Nie może być tak, że w gruncie rzeczy dziś nie wiadomo, czy ten termin już przesuwany ostatecznie, to jest 31 grudnia tego roku, czyli 2014 roku, czy ten termin zostanie dotrzymany. Czy Polska będzie w odpowiedni sposób zabezpieczona, bo gdyby to zostało dotrzymane, to przy innych inwestycjach innego rodzaju można powiedzieć, że Polska nie mogłaby już podlegać naciskowi, szantażowi gazowemu. I ta sprawa musi być przez nas postawiona. Po to tutaj przyjechałem, żeby ta sprawa została postawiona, żeby ten postulat, więcej to żądanie, to jest żądanie, to jest sprawa dotycząca naszego bezpieczeństwa, był zaprezentowany publicznie i żeby podjęto działania zmierzające do zakończenia budowy, by to wszystko, o czym słyszymy, no nie można było tego sprawdzić, kiedy w 2012 roku posłowie w końcu uzyskali zgodę na wejście na teren budowy, to jednak to była zgoda ograniczona, nie udało się dotrzeć do wszystkich miejsc. My nawet nie wiemy, czy pewne elementy inwestycji zostały podjęte.